Dzień dobry kochani, dzień dobry, cześć, słuchajcie, słuchajcie, witamy Was w mojej kuchni. Witamy Was, dzień dobry, w mojej kuchni dzisiaj.
Właściwie to mojej kuchni ja nie wiem, o czym ta kobieta mówi.
Dzisiaj w tej naszej kuchni ze mną jest pan Robert Makłowicz. Słuchajcie, ze mną dzisiaj będzie gotował, a robimy gofry, gofry, gofrunie, gofrusie, przepyszniury. Dzisiaj będziemy robić, tak naprawdę ciasto mamy już gotowe, ale opowiem Wam, jak to się robi.
Wiadomo, że jest to proces, proces, który musi trwać. Musimy wziąć wszystkie składniki, które tutaj mamy i je ze sobą połączyć.
Dokładnie, i właśnie w kontekście tych składników, moi drodzy kochani, moi wspaniali słuchacze, my użyliśmy do zrobienia naszych gofrów mąkę. Tu mamy mąkę i mąkę wsypujemy do miski. Mąka!
Mm. Mm. Wspaniała mąka. Widać, że nie jest zmielona za bardzo, nie jest zmielona za mało, jest w punkt.
Do tego, do tych wszystkich gofruniów, gofrusiów musimy mieć też cukier, biały cukier sugar, też tak na to mówią.
Co za wspaniały cukier. Czuć, że ludzie pracowali nad nim, siali buraki cukrowe. Zależało im, żeby wyszedł jak należy.
W zasadzie bardzo ciekawe, bo cukier rośnie w ziemi, a w ziemi nie ma słodkiej atmosfery, więc bardzo ciekawa sytuacja. Tu mamy jeszcze mąkę bezglutenową, gdyby ktoś chciał robić bezglutenowe gofry. Nasze gofrunie będą akurat całkiem zwyczajne, ale powiem Wam, drodzy słuchacze, że gdybyście chcieli robić akurat bezglutenowe gofry, to mam świetny, przepyszniasty przepis, tylko akurat zapomniałam go sobie zapisać, ale jak sobie przypomnę, to na pewno Wam powiem. Wracamy do naszych gofrów, do tego wszystkiego mamy jeszcze olej, tutaj mamy olej.
Olej, olej oczywiście z polskich pól. Zawsze, kiedy nadchodzi wiosna, gdy widzimy ten kojący żółty kolor na polach, od razu robi się lepiej.
I do tego wszystkiego powinno pójść mleko, ale takie jaja, że normalnie nie mamy, słuchajcie, mleka, moi drodzy kochaniutcy. Mleka nie mamy, ale słuchajcie, są jaja, jajusie. Tutaj mamy już łupki, ale jaja już są w środku. To jaja od pana Roberta, od pana Robercika.
Tak, tak. O historii jaj może nie będę się za dużo rozpisywał, jednakże wziąłem je od mojej kury Grażynki, która mieszka razem ze mną w Krakowie. Można powiedzieć, taka rasowa krakowianka. Jak wiemy, Kraków ma bardzo bogatą historię. Zawsze.
Ale to nie o historii Krakowa będziemy mówić, ponieważ tutaj robimy nasze gofry dzisiaj. Mamy gotowe ciasto, tak powinno wyglądać idealne ciasto na gofry. Yy, tutaj mamy gotowe ciasto i na pewno takich przepyszniutkich, takich przerąbiastych gofrów nie jedliście, bo te gofrunie robione były w mojej kuchni, a w mojej kuchni nigdy nie byliście.
Taki mamy przepis, co pan sądzi, panie Robercie?
Nice. Właśnie przed chwilą uszczknąłem końcówkę palca w tymże cieście. Myślę, że jest fantastyczne.
I w taki właśnie przefantastyczny, przesłodziaszny sposób się z wami żegnamy, drodzy słuchacze. Jeszcze wrócimy do tego mleka, ponieważ mleka dzisiaj nie było celowo, moi kochani, bo jak wiemy, nie można niszczyć płatków.
Oczywiście płatki z mlekiem. Któż to w ogóle wymyślił? Czy widzieliście, żeby krowy pasły się z płatkami? Ja rozumiem same płatki, same mleko, ale razem. Ugh.
Też my tego nie robimy, a to było gotowanie w naszej kuchni. Ja jestem Sugarlady i był ze mną pan Robert Makłowicz. Dzięki, kochani, za oglądanie naszego kanału i do usłyszenia.
Smacznego.